Marta Olejkiewicz pełni funkcję wiceprezesa zarządu w firmie Zub Badura od 2012 roku. Swoją pozycję oparła na ciężkiej pracy i sumiennej nauce. Przeszła przez wszystkie szczeble kariery i poznała rynek od podszewki. Doświadczenie zawodowe zdobywała w dziale handlowym, następnie piastowała funkcję kierownika tego działu i dyrektora handlowego. Zub Badura zarządzana przez Marię Olejkiewicz to prężnie rozwijające się przedsiębiorstwo. W grudniu nastąpi otwarcie dwóch nowych hal produkcyjnych i biurowca oraz zwiększenie zatrudnienia. Spółka zajmuje się produkcją obejmującą skomplikowane konstrukcje stalowe, maszyny i urządzenia na potrzeby rynku naftowego, energetycznego i stoczniowego.
Moją zasadniczą sferą działań są ludzie. To w ludziach tkwi cała siła firmy. Uważam, że dobrzy szefowie przyciągają dobrych pracowników i odwrotnie. Biznes może mieć także kobiecą twarz, dlatego bardzo duży nacisk kładę na panującą w firmie atmosferę.
Jako wiceprezes zarządu Marta Olejkiewicz dba o dynamiczny rozwój firmy. Doświadczenie na szczeblu kierowniczym pozwala jej na właściwy dobór kadry pracowniczej, dzięki której firma może podejmować coraz to nowe zadania. Umiejętność dostrzegania potrzeb, zdolność do wykorzystywania nadarzających się okazji oraz gotowość do podejmowania ryzyka, ale też umiejętność uczenia się od innych i opiekuńczość to cechy kobiety przedsiębiorczej. Przez okres swojej działalności firma konsekwentnie starała się współdziałać z bliższym i dalszym otoczeniem w różnych sferach. Dzięki świadomości, że odpowiedzialność społeczna biznesu to nie jedynie spełnianie wszelkich wymogów formalnych i prawnych, ale również stałe inwestycje w zasoby ludzkie oraz relacje z otoczeniem. Zub Badura angażuje się w projekty organizowane przez miasto i wspiera inicjatywy charytatywne. Marta Olejkiewicz to również lokalna patriotka, która pomogła w realizacji albumów promujących Świdnicę.
Efekt, czyli sukces, równa się motywacja razy ciężka praca do kwadratu. I tego się trzymajmy.
Marta Olejkiewicz, laureatka Kobiety z Pasją w kategorii Kobieta Przedsiębiorcza.